Niestety, to nie jest zły sen. Karol Nawrocki zostaje dzisiaj prezydentem. Boisz się kolejnych pięciu lat? Rozumiem, ale nie jesteś sama. Pamiętaj, Polska to nie jest państwo Karola Nawrockiego. Tak jak nie jest państwem Jarosława Kaczyńskiego czy Sławomira Mentzena. Polska to państwo nas wszystkich i wynik wyborów tego nie zmienia. Polska to państwo nasze, moje
Polska to państwo moje.
I nasze.
Polska nie należy do tego czy innego polityka. Tworzymy ją wszyscy razem i nie dajcie sobie wmówić, że jest inaczej. Polska dalej będzie otwartym, nowoczesnym państwem, bo to, jaki jest nasz kraj, zależy od nas wszystkich, a nie od jednego człowieka w pałacu. W taką Polskę wierzę i nie pozwolimy na to, żeby nowy prezydent to zmienił. Nie pozwolę na to ja, Maciek.
I ja, Aśka.
i ja.
Razem będziemy nowemu prezydentowi patrzeć na ręce. Nie jesteśmy bezsilne. Reprezentujemy Ciebie w Sejmie i w Senacie. W razie czego wyjdziemy na ulicę. Jesteśmy razem. To przecież tylko pięć lat prawicowego prezydenta. Nie takie rzeczy już przeżyliśmy. A jeśli chcesz działać z nami, drzwi naszego stowarzyszenia są otwarte dla wszystkich, którym zależy na Polsce. Na tym, żeby zawsze była wspólna. Porozmawiajmy o tym, jak ma wyglądać Polska za parę lat. Dołącz do wspólnego jutra już dziś.